Cześć dziewczyny, dzisiaj chciałam pokazać Wam moją kolekcję spodni. Nie wiem dlaczego, ale jakoś mi spodnie tak zainspirowały, więc że... Dobra, wracajmy do rzeczy. Pierwsze moje spodnie to pokażę Wam krótkie, w których, które noszę na W F. No to jest takie. Takie zwykłe, niebieskie. Nie wiem dlaczego, ale, ale mi się tak one spodobały w sklepie, więc musiałam je wziąć. Firma Diadora. Diadora, dziewięć dziesięć lat. Mam już prawie dziesięć, więc mam już, Boże, co ja gadam, mam już prawie jedenaście, więc są na gumkę, więc dobrze, bo już by były na mnie za ciasne, pewnie bym musiała je dać bratu. Dobra, następne spodenki krótkie to takie, na lato. Firma... Mm, Boże, gdzie ja to pokazuję? Tutaj. Taka. Nie wiem, jak to się wymawia, więc bardzo by wam, jak wiecie w ogóle jak ta firma się nazywa, to napiszcie tam na dole w komentarzach. Byłabym wam bardzo wdzięczna. Fajne na lato. Dobra, następne spodenki to takie. Dostałam je od moich kuzynek, więc ja bardzo pozdrawiam Emilkę i Wiktorię. Pozdrawiam was. Więc bardzo fajne od nich ciuchy w ogóle dostaję. Większość ciuchów dostaję od nich i od takich jeszcze moich kuzynek innych. To większość spodni od nich dostałam ostatnio. Fajne, prawda? Takimi klejnocikami, diamencikami, dobra. Moje naj, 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 najulubieńsze spodnie to takie. Ups, yy, takie. Skórzane chyba. Skórzane, nie wiem jak to się nazywa, ale jak wiecie, jak się ten materiał nazywa, to napiszcie tam na dole w komentarzach. Naprawdę są po prostu moim światem. Ja je tak wielbię, że są po prostu moim światem. Taki bym to ujęła. Moim światem po prostu. Nie mogłabym bez nich żyć. Chociaż byłam w nich tylko raz, bo się boję, że mi się rozprują, jak już raz mi się rozpruły, więc nie chodzę w nich wcale. Następne moje spodnie to takie. Chyba je dostałam tak samo od kuzynek z Warszawy. Więc je pozdrawiam dziewczyny. Cześć Kinga i Donatka, jeżeli w ogóle obejrzałyście ten filmik. Pozdrawiam Was. Więc, yy, takie spodnie. Różowe. Chyba je dostałam od nich. Chodzę w nich bardzo często po domu. Niekiedy nawet w nich śpię. Bo to się tak wydaje, jakby to była piżama. Są fajne. Naprawdę. Tak samo je wielbię. Następne spodnie to takie. Takie.
Yy, rurki. Takie, no nie wiem co to za kolor. Takie chyba żółtawe. No chyba żółtawe. Mm, tak samo. Czekajcie, chyba z tej firmy. Aha! Kupiłam je w Hejmanie w Galerii Jurajskiej. Tak, dokładnie w Hejmanie Galerii, w Galerii Jurajskiej. Bardzo fajnie się sprawdzają. Które ciocia mi kupiła. Pozdrawiam cię, ciociu, cześć. Ciociu Mariolę. Cioci, ciocię Mariolę pozdrawiam. Dobra, następne spodnie to ja kupiłam. Z mamą kupiliśmy razem. Takie czerwone rurki. Po prostu kupiłam je... Mm. Czekajcie, muszę sobie przypomnieć. Chyba je kupiłam, gdzie jest Biedronka. Tutaj w Kłobucku. To jest Biedronka, obok Biedronki dokładnie chyba tak, po lewej stronie jest taki sklep mały i na górze, gdzie jest odzież używana i buty, to kupiłam właśnie tam. Są różne drobiazgi, takie buty. Naprawdę świetnie się prezentują. Jestem z nich naprawdę strasznie dumna. Następne spodnie. Natomiast to takie. Dostałam je tak samo od kuzynek. Od kuzynki z Libidzy. Pozdrawiam Was. Pozdrawiam Was. Tak samo. Bardzo fajne są. Ekstra ciuchy naprawdę dostaję. Więc... Yy, następne spodnie to takie. Dostałam je od kuzynki z Warszawy, Kingi. No, już wcześniej je pozdrawiałam. Takie. Takie.
Zamknięte są te okna, kurde, Boże, nagrzała.
Firma. Firma taka.
Bo wiem, może czarodzieje mama były czarodziejem.
Taka.
O, ten. Tamten urósł na takiego. Takiego mało, takiego. I ta jego mama umarła.
Następne spodnie to takie. Tak samo je dostałam od kuzynek z Warszawy. Kajfeshi chyba firma, nie wiem jak to się wymawia, ale chyba Kajfeshi.
Ja ratuję.
O. Tutaj y, chyba taka, tak się chyba to wymawia. Tak to się chyba wymawia, nie wiem dokładnie.
No i co, podobało się tam ten jutro?
Ale fajnie się sprawdzają, jak wspomniałam, dostaję, dostałam od kuzynek.
No na pewno, tam każdemu się podoba no.
Okej, wracamy do innych spodni.
A teraz tam zielono jest?
Natomiast takie,
Już drzewa zakwitły?
takie dresiki,
No to
naprawdę bardzo fajne.
musi być ładnie.
Różowe dostałam je tak samo od kuzynek.
Musi być ładnie.
Od kuzynki szczególnie.
W Violecie to jest tak pięknie. Zielone jest wszystko. Lejesz sobie sam? To nie jest ciepła ta herbata.
O, tak samo je dostałam od kuzynek.
No nie gorąca.
No, fajne są. Firma nie podam wam, bo nie wiem.
To to poczekaj, ja ci naleję. Poczekaj. Nie dotykaj.
Następne spodnie to kupiłam je. Mm. Tak, mają już swoje lata, chyba cztery lata naprawdę one mają. Są stare jak normalnie.
No tutaj
Starsze niż ja. Y, młodsze niż ja, ale są tak już stare, że pewnie y, dziwicie się, jak ja się w niej, w niej mieszczę. Po prostu mama mi je tutaj rozpruła trochę. Teraz mam tak jakby na gumkę. Fajne, jak nie wiem czy mówiłam, ale uwielbiam rurki. Dobra. I to ostatnie już spodnie, które mam.
Panko, bo zaraz Hanka będzie.
Takie.
No.
Takie różowe.
Janek naleje może troszeczkę.
Tu piszę y, love.
Słucham?
Nigdy w nich się nie pokazał na ulicy, chociaż chodzę po domu. Ale strasznie mi się podobają. Dobra, y, dziewczyny, muszę y, już powoli kończyć, bo bateria mi zaraz padnie, więc obiecuję wam, że nakręcę filmik o ciuchach i o moich spódniczkach. To wam na pewno obiecuję. Y, no i mogę tyle, tyle powiedzieć. No to do zobaczenia w następnym odcinku. Cześć!